Cześć, w dzisiejszym odcinku będziemy rozbierać ten silnik. Jest to 80, na której jeździłem. Ma on przebiegu 360 tam z groszem. Wrzucę Wam zdjęcie, jaki przebieg, jakie luzy były ustawione i tak dalej. Z tego co kojarzę, to tutaj głowica w ogóle nie była docierana. Jest to głowica GT, którą polecaliście, żebym kupił, także taką zakupiłem, w ogóle nie docierałem i powiem Wam już jedno na starcie. Jeśli nie dotrzecie głowicy, no to niestety silnik ma ciężko odpalić. Musi kręcić, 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 aż w końcu załapie, tak? Wyregulowałem później gaźnik, bo na początku była bogata mieszanka i sądziłem, że to od tego jest to nieodpalanie, ale niestety to nieodpalanie było wskutek niedotartych zaworów. Zresztą zobaczycie później, jeśli będziemy robić szczelność, jak zawory puszczają ciśnienie. Aż sam się przeraziłem. Dekielek odkładamy. Sprawdzimy luz zaworowy. Ustawiamy sobie wałek rozrządu. Tutaj u góry mamy wcięcie. Nie widzicie? Teraz chyba będziecie widzieć. Tak, jest wcięcie u góry. Tutaj ustawia się luz zaworowy. Sprawdzimy, jaki on jest. Ja ustawiam tutaj 0,06 i 0,08, ponieważ docierałem ten silnik i to docierałem na ostro. Ok, mamy 0,06, wchodzi, jest luz. 0,08 wchodzi, 0,10 z oporem, więc 0,10 tutaj jest na dole. Sprawdźmy. 0,10 wchodzi. Sprawdźmy 0,15, czy wejdzie. 0,15 nie wchodzi, więc o dziwo luzy zaworowe się zwiększyły. No przeważnie się zmniejszają, tutaj się zwiększyły, więc coś nie halo. Dobrze, odkręcam króciec teraz. Króciec zdejmuję. No tak wygląda króciec. Teraz osłony. Ok. Uszczelka jest cała, chociaż tutaj już jest nasiąknięta olejem, bo ustawiałem luz zaworowe, więc olej troszkę kapło. Przetrzymy tutaj to. Podkładki ebonitowej nie ruszam, ponieważ się przykleiła. Teraz napinacz. Tutaj sobie wszystkie poluzuję. Napinacz się zespolił tutaj. Młoteczek. Jedno uderzenie fundujemy koledze. No i napinacz nam wyszedł. Był tyle wysunięty. O, łańcuszek jest wyciągnięty, więc łańcuszek tutaj jest do wymiany. Dźwigienki w fajnym stanie. Wałek rozrządu.
Normalne ślady użytkowania. Dopiero co tutaj dociera się to, tak? Znaczy się dociera. Są widoczne ślady użytkowania. O, może w ten sposób to ujmę. Jak to wygląda? Było bardzo bogato. No i dobrze. Uszczelka tutaj została, gdyby ktoś miał wątpliwości. Proszę. I tutaj z drugiej strony. Tutaj ta podkładka nie zgrywa się. Tutaj nic nie poprawiałem, nie docierałem nawet zaworów. Nawet po samej świecy widać, że miał aż za bogato. Ale taki był plan na to docieranie, żeby miał bogato. Zjedziemy sobie w dół tłoczkiem i sprawdzimy gładź cylindryczną. Tutaj jest DNP. Sprawdźmy, jak to wygląda. No, wygląda ładnie, proszę Państwa. Nie wiem, czy to widzicie dobrze. No, wygląda pięknie. Nie ma żadnej ryski. On już taki mniej agresywny się zrobił. Jest fajnie. Ach. Tak. Uszczelka się przykleiła. Jakbym składał to na warstwie oleju, to by się nie przykleiła uszczelka. Sprawdźmy tłoczek. Proszę pana. Troszkę wydaje mi się, że pasowanie mogło być zbyt duże, że przesadziłem z nim. No i chuj, no i cześć. Pierścienie wypadły. Niestety. Widzicie, uszczelka się przykleiła. Dlatego, gdy ja składam silniki, wolałbym składać to na olej. No ale że tak hejtujecie niektórzy z Was, że się nie składa, jak jest uszczelka, to uszczelka i nic więcej. No to tak też zrobiłem. I zobaczcie, że wszędzie lepią się te uszczelki. Gdy są nałożone na oleju, no to wtedy już się nie lepią. Zobaczcie, tu gdzie nie chodziły pierścienie, jest ostry hon, tak? A u góry, zobaczcie, jest taki delikatny. O, widać? I to jest właśnie docieranie na ostro. Sprawdzimy sobie pierścienie, jaką mają przerwę. Tłoczek, jak widać, mam nadzieję, że widzicie, dołem już go troszkę tam chciało łapać.
Te ślady, które tu widzicie, sądzę, że są od tego, że tłok napuchł, no i chciał się już powolutku zacierać. Bądź od piston slapa, ale gdyby to był piston slap, to by tutaj na dole były takie ślady specyficzne, a tutaj ich na razie nie widzę. Na 300, ponad niecałe 400 km docieranie na ostro, no to jest super. Też musimy wziąć pod uwagę to, że seryjny filtr powietrza również zrobił swoje. Od góry jest nagar, to spoko, widzicie, to jest ten odprężony tłok, który toczyłem. Wytrzymał, nie przepalił się na wylot, jak to pan Mirosław twierdził. Tutaj są takie ślady, ale tym bym się nie przejmował. Tutaj, bo sworzeń ładnie wygląda. Patrzcie, pokażę wam sworzeń. Ładnie wygląda, nie ma żadnych przytarć ani nic w tym stylu. Tak, ten pierścień jest górny, ten pierścień jest dolny. Widać czarny, a ten taki złotawy, tak? Dobrze, najpierw ten pierścień sprawdźmy. Do środka go sobie włożymy, pyk. Wyrównamy tłoczkiem, dosuwamy sobie pierścień. Patrzcie, jaka tutaj jest szczelina. A to było docierane na ostro, tak? Tutaj jest łączenie w tym miejscu. Nie wiem, czy to zobaczycie w ten sposób. Że ten pierścień nie stanął, to jest cud. Naprawdę, to jest zbyt ciasno spasowane. 0,07 wchodzi, 0,10 wchodzi. Więc między 0,10 a 0,15 tutaj jest przerwa na pierścieniu. Dobrze, teraz kolejny pierścień zgarniająco uszczelniający, czy jak to tam się mówi. I od dołu sobie go wypchniemy tutaj. No tutaj już tą przerwę widać. Nie wiem, czy to zobaczycie. Tutaj obok napisu, nawet napis widać. 0,15 wchodzi, ale 0,20 już raczej tutaj nie wejdzie. Nie, 0,20 nie wchodzi. Więc 0,15 tutaj mamy. Jest git, panowie. Kurwa, te pierścionki nawet by szło założyć i jeździć dalej. Tylko obawiam się, że będzie kopcił, tak? Bo pierścienie równomiernie się nie zużywają w cylindrze. Na pewno wezmę i go trochę kamieniem tutaj przejadę, przehonuję tą honownicą z kamieniami. No ale widzicie, no 300 km dawać w palnik i tak dalej i to się trzyma. Ten tłoczek, powiem Wam, przetnę go w pół i sprawdzimy, ile faktycznie tutaj było materiału.
Jest nieszczelny. No. Tutaj mamy szczelność. Tutaj zawór wydechowy się sam uszczelnił. No słuchajcie, tutaj mamy setkę, nawet nie. Teraz sprawdzimy w stronę wariatora, ponieważ z tej strony może być dużo większe bicie, tak? I wtedy już trzeba będzie centrować wał korbowy. Główki korbowodu nie jestem w stanie inaczej sprawdzić niż na przysłowiowo powiedzmy wyczucie, tak? Czyli godzina 12 i próbuję ruszać korbowodem góra-dół. Tutaj nic nie umiem wyczuć, więc tutaj nic nie ma niepokojącego. Obrócę sobie tym silnikiem w dół. Sprawdzę również tutaj, żeby nie było. Tutaj również nic nie ma. Dam Wam pewną informację, nie róbcie w takich rękawiczkach, ponieważ tam do środka może dostać się syf, jeśli robicie dla siebie silniki albo dla kogoś. Także w takich rękawiczkach nie robimy, bo one się później łuszczą. No widać tutaj jest bicie, tak? Więc tutaj mamy 3 setki bicia, aczkolwiek to nie jest dużo, tak? W serwisówce tam jest limit chyba 1 mm nawet, czy tam pół milimetra, czyli 50, a my mamy 3 setki. I to zauważcie, że tutaj jest dłuższy odcinek raczej, chociaż tam w sumie nie wiem, bo musiałbym to po prostu zmierzyć, tak? Ile tutaj jest do końca tego. Oraz zauważcie, że tutaj jest również korozja, tak? Tego wału korbowego. Czekajcie, zobaczmy, czy gdzieś na ścieżce. No tutaj akurat korozji nie ma. Ale no kurde, no są 3 setki, tak? Jakby nie patrzeć. Również gdy ja wezmę ten wał korbowy, sam luz łożysk również robi nam bicie na poziomie 2-3 setek. Także wał korbowy jest dobry, nie rozbieram go, nie ma sensu. Jeszcze mówiliście, pisaliście, że strasznie grzechocze ten silnik. Weźcie pod uwagę, że ja te narzędzia wożę ze sobą, tak? I one tam pod siedzeniem grzechoczą, tak?
Także wał korbowy na 80% nie jest uszkodzony. Miałbym pewność stuprocentową, gdybym go rozebrał, tak? Bo może być na przykład takie uszkodzenie, że teraz go nie czuć, nie widać i tak dalej, nie wychodzi, a po nagrzaniu się łożysk całego silnika to wszystko się rozszerza i tak dalej i to uszkodzenie może wtedy wychodzić, tak? Aczkolwiek mówię, tutaj nie ma potrzeby rozbierać tego silnika dalej. Pod wariator daje 1,9 podkładki sumarycznie oraz rolki 5,7 grama. To jest oczywiście nowe sprzęgło, żeby nie było. I najtańsze nie było. Jak widać ma bicie. Kiepsko. I już rdzewieje flansza, nie? Takie to produkty robią. Super. Żółte sprężynki sprzęgła tuningowe. Fabrycznie w tym sprzęgle były takie sprężynki. Żółta sprężyna tuningowa, twist controller z flanszą. Oczywiście korektor nie będzie miał całego zakresu, ale no zobaczymy, jak to będzie śmigać. Sobie to złożyłem. No i niestety, aczkolwiek jest za mocno ściśnięta ta żółta sprężyna, żeby to mogło sobie pracować. Znaczy się pracuje, aczkolwiek trzeba bardzo, bardzo dużej siły. A no nie do końca o to mi chodziło, także założę seryjną sprężynę z twist controllerem. No teraz dużo lepiej to działa, funkcjonuje fajnie. Będzie miało cały zakres też. Aczkolwiek tutaj sprawdzam te talerze na dole i wydaje mi się, że ta flansza nie schodzi się do samego końca, tak? Tutaj jest większa luka, tu mniejsza. Także tamto bicie mogło być troszkę przekłamane ze względu na to. Ok, druga 80, silnik zapasowy. Głowica skręcona na 19 Nm, uszczelka pod głowicą, pod głowicę ta cienka zwykła. Uszczelka pod cylinder w ogóle brak. Sklejone to na Silateku jest od K2. Napinacz łańcuszka rozrządu, ponieważ łańcuszek jest trochę wyciągnięty. Na uszczelniaczu Silatec również od K2, bez żadnej uszczelki, dopchnięty i jako tako może będzie to jakoś funkcjonowało, okaże się. No, także stopień sprężania tutaj wynosi teraz tyle. I zobaczymy kiedyś, jak to będzie banglać.